Rampy najazdowe, obniżone podłogi i specjalnie oznaczona przestrzeń dla osób na wózkach inwalidzkich z oparciem i pasami bezpieczeństwa. Na przestrzeni lat wrocławskie autobusy i tramwaje zmieniają się z myślą o osobach niepełnosprawnych.
Na przestrzeni ostatnich kilku lat wiele się zmieniło. Od dwa tysiące piętnastego roku, od jesieni mamy wszystkie kursy niskopodłogowe, jeśli chodzi o autobusy. Jeśli chodzi o tramwaje, to sporo rzeczywiście tramwajów, bo około dziewięćdziesięciu kupiliśmy w ostatnich latach tramwajów niskopodłogowych. No i planujemy kolejne zakupy.
W jednym z wrocławskich tramwajów odbyła się dziś premiera spotu Wrocław bez barier – Dzieci mają głos. Projekt ma na celu uświadamianie pasażerów na to, by zwracać większą uwagę na osoby niepełnosprawne podróżujące z nami komunikacją miejską.
To szeroka kampania. W jej trakcie odbyły się spotkania informacyjno-integracyjne dla ponad setki dzieciaków. W tym czasie rodzice mogli sobie trochę odsapnąć, gdy dzieci miały profesjonalne i fajne zajęcia w ośrodku dla wyjątkowych dzieci.
Głównym bohaterem spotu jest trzyipółletni Patryk, któremu w podróży towarzyszą dwie lalki, Malwina i Tomek.
My jeździmy z Tomkiem tramwajem i autobusem i pokazujemy, jak trzeba się zachować, kiedy wchodzi do autobusu osoba na, na wózku na przykład.
Możemy swobodnie wjechać. My jako rodzice na razie z takim małym dzieckiem, później będzie większy, będzie mógł spokojnie sam wjechać albo pomoże mu y, ktoś z dorosłych, y, może się poruszać z jednego końca miasta na drugi.
Na co dzień bardzo dużą rolę w przemieszczaniu się osób niepełnosprawnych odgrywają kierowcy i motorniczy. Zawsze służą pomocą.
Pomoc naszych pracowników jest niezbędna, gdyż tylko oni posiadają uprawnienia i potrafią w odpowiedni sposób przygotować nasz pojazd poprzez otwarcie rampy najazdowej czy wprowadzenie w prawidłowy sposób tego wózka do środka autobusu.
W ubiegającym już dwa tysiące szesnastym roku prawie czterdzieści procent wrocławskich tramwajów i sto procent autobusów to pojazdy przystosowane do potrzeb pasażerów mających problem z poruszaniem się. W przyszłym roku tabor tramwajowy ma zostać powiększony jeszcze o szesnaście nowych niskopodłogowych tramwajów. Arkadiusz Skarbowski, Echo dwadzieścia cztery.